Każdy, kto kocha, z Boga się narodził i ma Boga. Ale mówi na początku, kochani, kochajmy się nawzajem. Umiłowani, kochajmy się nawzajem. 11 werset, znowu. Umiłowani, jeśli Bóg nas tak umiłował i myśmy powinni nawzajem się kochać. Na czym polega między innymi ta miłość? Pójdźmy dalej. Mówię, krótkie szkolenie biblijne. Galacjan, 5 rozdział, apostoł Paweł. Wracamy do apostoła Pawła znowu. To dla tych, co nie byli w sobotę. W sensie to takie szkolenie po Biblii. Trochę więcej dzisiaj sobie przeczytamy. Galacjan, 5 rozdział, 13 werset i czytamy tak. Bo wy do wolności powołani zostaliście, bracia, tylko pod pozorem tej wolności nie poparzajcie ciału, ale służcie jedni drugim w miłości. Kochać się nawzajem. Co to znaczy? Służyć sobie jedni drugim nawzajem. Znowu pada słowo nawzajem, wzajemnie. Dalej, 6 rozdział, 2 werset tego samego listu do Galacjan. Tego jest mnóstwo, tego jest pełno. Wzajemnie, nawzajem, jedni drugim. Jest powiedziane tak, 6 rozdział, 2 werset, jedni drugich brzemiona noście. A tak wypełnicie zakon Chrystusowy. Dalej w liście do Efezjan, jak już jesteśmy blisko, to po kolei pójdziemy. 4 rozdział, 2 werset. Z wszelką pokorą i łagodnością, cierpliwością, znosząc jedni drugich w miłości. Dalej czytamy, list do Efezjan, 4 rozdział, 25 werset. Przeto odrzuciwszy kłamstwo, mówcie prawdę każdy z bliźnim swoim, jeden z drugim, bo jesteśmy członkami jedni drugich. Ten sam 4 rozdział, 32 werset mówi tak. Bądźcie jedni dla drugich. Jacy? Uprzejmi. Czasami to jest tak. To nie jest główny temat, ale czasami to jest tak, że kiedy używamy jakiegoś słowa, na przykład miłość wzajemna, miłować się wzajemnie, takie górnolotne sformułowanie, troszeczkę takie ze staropolska to brzmi, miłować się wzajemnie. A cóż to może oznaczać? No niby człowiek podskórnie wie, ale wiem też, że wielu potrzebuje usłyszeć, co to znaczy. Kochać się nawzajem. I apostołowie absolutnie to tłumaczą. Tak, żeby być już absolutnie pewnymi, że wszyscy zrozumieli. Że nie byłoby nikogo, kto powie, ale ja nie wiedziałem, co to znaczy kochać. To tak samo, jak pamiętam, jedna osoba, mąż jednej żony, kiedy to było trudne małżeństwo w ogóle, ale oni się pobrali tak w zasadzie w sytuacji, kiedy nie powinni tego byli robić, ale to zrobili, okej. I kiedy jego żona zaszła w ciążę i miała komplikacje, miała trudności różnego typu, nie tylko fizyczne, To wtedy ten młody człowiek nic nie był w stanie pomóc ani zrobić. I wycofał się. I myśmy tam próbowali w jakiś sposób pomagać, pośredniczyć tym dziadkom, którzy się opiekowali swoją, tym ojcom, którzy się opiekowali swoją córką. Ale ja się pytam tego człowieka, zapytałem się go. Mówi, człowieku, mówi, <laughs> to jak to było? Mówi, rok czy 2 lata temu. Jak to było, kiedy przysięgałeś miłość tej drugiej osoby? Jak to było? Mówi, gdzie jest teraz twoja obietnica? A on z taką rozbrajającą szczerością i głupotą w oczach powiedział, bo ja nie wiedziałem, co mówię. I to jest kwestia, że człowiek powinien wiedzieć, co mówi. Powinien wiedzieć, co mówi. Powinien wiedzieć, co mówi. Jak mówi. Dlatego, kiedy mówisz, miłujmy się nawzajem, to powinieneś wiedzieć, co masz na myśli. To potrzebujesz wiedzieć, co mówisz. I apostołowie, tak jak mówię, to tłumaczą. Bądźcie jedni dla drugich uprzejmi, serdeczni, odpuszczając sobie wzajemnie. Jedni dla drugich, tak jak i Bóg wam odpuścił w Chrystusie. List do Efezjan, 5 rozdział, 21 werset. Ulegając jedni drugim w bojaźni Chrystusowej. List do Filipian, kolejny, 2 rozdział, 3 werset. Czytamy tak. I nie czyńcie nic z kłótliwości, ani przez wzgląd na próżną chwałę, lecz w pokorze, w uniżeniu. Prawdziwe uniżenie to nie jest zewnętrzna postawa, wierzcie mi. Muszę to wyjaśnić, wytłumaczyć, bo kiedy pojawia się sformułowanie bardzo często religijnie nadużywane, jak pokora, to ludzie mają złe wyobrażenie od razu tego, czym to jest i zaczynają źle to stosować. Pokora, moi drodzy, jeżeli jest powiedziane, że w pokorze mamy coś robić, to nie polega to na tym, że nagle cichniesz, że nagle spuszczasz głowę, spuszczasz nos na kwintę i to jest twoja pokora. Pokora nie ma nic wspólnego z zewnętrznym jej objawem. Żeby było jasne, pokora nie ma nic wspólnego z zewnętrzną pozą człowieka. Pokora absolutnie nie ma nic wspólnego z tym, jak człowiek wygląda albo jakie pozory przyjmuje. Pokora jest rzeczą tylko i wyłącznie wewnętrznego człowieka. Więc to, że ja spuszczę głowę, będę mówił ciszej, wcale nie znaczy, że jestem pokorny. Bo można mieć diabła za skórą bardzo dobrze w tym samym czasie.
Raczej chodzi o praktykę życia codziennego. Ty możesz być najbardziej rozsadzaną energią osobą. Możesz być najbardziej radosną, dynamiczną, silną, mocną osobowością i być absolutnie pokorny w sobie. Wiecie, co to znaczy uniżenie? Prawdziwe uniżenie. Gdybym miał dać wam definicję uniżenia, pokory, prawdziwe uniżenie to jest posłuszeństwo Słowu Bożemu. Nie posłuszeństwo standardom czysto ludzkim, ale Słowu Boga. To jest uniżenie, które domaga się wywyższenia. Nie uniżenie pozorne wobec ludzi na ziemi tak, żeby oni ciebie wywyższyli, ale tak, żeby Bóg, który widzi wszystko, który zna twoje serce, zna moje serce, tak, żeby Bóg uznał, to jest człowiek uniżony. Ja wolę dynamicznych, silnych, pełnych radości, siły, energii Bożej, życia Bożego i mocy Bożej ludzi uśmiechniętych, pełnych mocy, mających swoje zdanie i uniżonych wewnątrz. Wolę tak, niż mieć wokół siebie ludzi, którzy spuszczają nos na kwintek, którzy przybierają smutny wyraz twarzy, którzy pokazują zewnętrznie, że niby są pokorni, ale jeśli się odwrócisz, to są gotowi ci wbić nóż w plecy. Tak jest. A więc w pokorze. Czyli z uśmiechem na twarzy. A więc w pokorze. Wobec Słowa Bożego. Pokorze wobec Boga, sorry. Jest powiedziane tak. W drugim rozdziale, trzeci werset. Nie czyńcie nic z kłótliwości, ani przez wzgląd na próżną chwałę, ale w pokorze uznawajcie, i znowu jest to sformułowanie, jedni drugich za wyższych od siebie. Moglibyście sobie zapisać te wszystkie miejsca i dwa razy przestudiować w domu, bo my nie będziemy się zatrzymywać w nich. Dalej list do Kolosan, 3 rozdział, 13 werset. Znosząc jedni drugich i przebaczając sobie nawzajem, jeśli kto ma powód do skargi przeciw komu. Jak Chrystus odpuścił wam, tak i wy. Znosząc jedni drugich i przebaczając jedni drugich. List do Tesaloniczan, 4 rozdział, 18 werset. Pierwszy.
Przeto pocieszajcie się nawzajem. Tam jest powiedziane tymi słowy. Ale pocieszajcie się nawzajem. Ja daję klucze, ja daję pewne wyjaśnienia, czy apostołowie w swoich listach, apostoł w swoich listach daje pewne wyjaśnienia, na czym polega społeczność Chrystusowa, na czym polega Kościół, na czym polega kochanie się nawzajem. Mówi nawzajem. I zaraz dojdziemy do tego kluczowego słowa. Dalej czytamy. 5 rozdział tego samego listu, 11 werset. Dlatego napominajcie się nawzajem, przyciągajcie się do boku Chrystusowego, pilnujcie siebie nawzajem w sensie pozytywnym. Dbajcie o to, żeby ludzie lgnęli do Chrystusa. Napominajcie się i budujcie się. I budujcie jeden drugiego, co też czynicie. 5 rozdział, 15 werset. Baczcie też, aby nikomu złem za złe nie oddawać, ale starajcie się czynić dobrze sobie nawzajem i wszystkim. List do Hebrajczyków, jak macie. Jest jeszcze mnóstwo, wiele, wiele innych miejsc. List do Hebrajczyków, 10 rozdział.